Witam, jestem Witalij Portnikow. Donald Trump wciąż żywi nadzieję, że uda mu się zakończyć wojnę rosyjsko-ukraińską w ciągu zaledwie kilku miesięcy, gdyż liczy na to, że jego rosyjski odpowiednik Putin pragnie nawiązać współpracę handlową ze Stanami Zjednoczonymi. W rozmowie z dziennikarzami Donald Trump podkreślił, że dla niego nie ma czegoś takiego jak ostatnia kropla, która mogłaby przekonać go o tym, że Putin wcale nie chce zakończenia wojny z Ukrainą i że w przypadkach, gdy kończył poprzednie wojny, to właśnie presja ekonomiczna posłużyła jako narzędzie do ich zakończenia, jako istotny powód, dla którego państwa będące w stanie konfliktu były skłonne dążyć do jego pomyślnego zakończenia. Jednakże prezydent Stanów Zjednoczonych podkreśla, że możliwości zastosowania presji taryfowej wobec Federacji Rosyjskiej są bardzo ograniczone, ponieważ ten kraj nie prowadzi intensywnej współpracy gospodarczej ze Stanami Zjednoczonymi. Jednak Trump pozostaje przekonany, że rosyjski prezydent Putin jest w dalszym ciągu zainteresowany tego rodzaju współpracą. I teraz po prostu trzeba dać Rosji i Ukrainie możliwość jeszcze trochę powalczyć, aby obie strony ostatecznie przekonały się o bezsensowności i daremności tego, co się dzieje. Słowa amerykańskiego prezydenta świadczą o tym, że nie jest on w stanie wyciągnąć żadnych realistycznych wniosków ze swojego dialogu z Putinem oraz z obecnej sytuacji. W okresie wojny rosyjsko-ukraińskiej Trump po prostu nie jest w stanie wyciągnąć. Nie jest w stanie tego pojąć, ponieważ jest nie tyle politykiem, ile pośrednikiem w obrocie nieruchomościami, który zasiada w gabinecie owalnym i wciąż nie potrafi zrozumieć, że inni ludzie mogą kierować się nie tylko interesami pieniężnymi i współpracą gospodarczą, ale również dogmatami ideologicznymi oraz pragnieniem rozszerzenia własnego terytorium. Jak to zresztą ma miejsce w przypadku rosyjskiego prezydenta Putina czy przywódcy Chińskiej Republiki Ludowej Xi Jinpinga. Obaj konkurenci Trumpa myślą nie tyle o korzyści ekonomicznej, ile o rozszerzeniu wpływów swoich państw w Europie oraz w regionie Azji i Pacyfiku. Podczas gdy prezydent Stanów Zjednoczonych koncentruje się wyłącznie na pieniądzach i żarliwie wierzy, że cały świat wokół niego również koncentruje się wyłącznie na pieniądzach. Wiemy jednak, że właśnie takie podejście zazwyczaj prowadziło liderów najpotężniejszych krajów świata do upokarzającej i druzgocącej klęski.
Trumpa nie da się przekonać, ale jednocześnie amerykański prezydent nadal broni swojej pozycji oraz gotowości do wywierania nacisku na tych partnerów, którzy nie zgadzają się z jego stanowiskiem. Na nasze szczęście dzisiaj to Rosja, a nie Ukraina, znajduje się pod presją, ponieważ Putin na razie nie zdołał znaleźć metod, które przekonałyby Trumpa, że może osiągnąć porozumienie z rosyjskim prezydentem w sprawie wstrzymania ognia na froncie wojny rosyjsko-ukraińskiej, co pozostaje zamiarem Trumpa od jego powrotu do gabinetu owalnego do dziś, jak rozumiemy, nie zostało zrealizowane. Jednocześnie Donald Trump określa Putina i Xi Jinpinga jako stanowczych liderów, z którymi nie należy się zadzierać. Co dokładnie amerykański prezydent ma na myśli, jest obecnie trudne do wyjaśnienia, ponieważ w dalszym ciągu upiera się przy wznowieniu testów nuklearnych przez Stany Zjednoczone, twierdząc, że inne kraje posiadające broń jądrową, takie jak Rosja, Chińska Republika Ludowa i i Korea Północna, dokonuje tego w tajemnicy. Jak mogą wyglądać tajne testy nuklearne i czy wznowienie takich testów nuklearnych w warunkach, gdy Moskwa i Pekin ich nie przeprowadzają, nie jest igraniem z Putinem i Xi Jinpingiem? Tego Donald Trump nie wytłumaczył, choć urzędnicy jego administracji już teraz próbują przedstawić logiczne wyjaśnienia tego, co realnie może się wydarzyć w wyniku rozkazu Donalda Trumpa o wznowieniu testów nuklearnych. Zresztą sam Donald Trump podkreśla, że Stany Zjednoczone zrobią to tylko w przypadku, jeśli robią to także inne kraje. Chociaż być może działania Putina polegające na testowaniu rakiet, które mogą być potencjalnymi nosicielami broni jądrowej, mogłyby zostać scharakteryzowane przez Waszyngton jako część kompleksu testów nuklearnych przeprowadzanych przez Federację Rosyjską. Federacja. Równie optymistycznie Donald Trump wypowiada się na temat swoich relacji z Pekinem, podkreślając, że Chińska Republika Ludowa nie zamierza obecnie angażować się w żadne działania wojenne przeciwko Tajwanowi, gdzie, jak powszechnie wiadomo, funkcjonuje równoległy rząd Chin. Z perspektywy Donalda Trumpa Xi Jinping zdaje sobie sprawę, że dopóki Trump sprawuje władzę w Stanach Zjednoczonych Ameryki, Pekin nie może planować żadnych działań skierowanych przeciwko Tajwanowi. Chociaż, jak rozumiemy, jest to wyłącznie osobiste przekonanie amerykańskiego prezydenta, które nie opiera się na żadnych konkretnych faktach.
Równie istotnym z perspektywy dalszej destabilizacji globalnej sytuacji za czasów Trumpa jest jego osobiste przekonanie, że prezydent Wenezueli Nicolas Maduro ma przed sobą już ostatnie dni urzędowania. Jednocześnie Donald Trump nie określił, czy Stany Zjednoczone są w pełni przygotowane do interwencji w Wenezueli, zaznaczając, że mogą oni zastosować inne formy działań. Również kolejnym znaczącym krokiem, który może prowadzić do destabilizacji, jest groźba amerykańskiego prezydenta dotycząca użycia siły w Nigrze, gdzie obecnie toczy się napięty konflikt wewnętrzny, który Donald Trump charakteryzuje jako walkę ludności muzułmańskiej z chrześcijanami w tym wielkim afrykańskim kraju. Obydwa ostrzeżenia amerykańskiego prezydenta niosą ze sobą możliwość interwencji wojskowej Stanów Zjednoczonych zarówno w Ameryce Łacińskiej, jak i w Afryce oraz popychają Stany Zjednoczone pod rządami Trumpa do tworzenia nowych lokalnych konfliktów, które w przypadku nieostrożnego postępowania z sytuacją ze strony amerykańskiego prezydenta oraz członków jego administracji mogą stać się kolejnymi szczeblami do globalnej eskalacji, co w efekcie doprowadzi do trzeciej wojny światowej. Wygląda jednak na to, że Trump jest absolutnie przekonany, iż nie jest człowiekiem, który generuje i tworzy nowe konflikty, lecz tym, który kończy wojny. Chociaż jak dotąd podczas jego prezydentury w gabinecie owalnym udało mu się zakończyć jedynie wojnę na Bliskim Wschodzie, jednakże ten konflikt również nie wydaje się ustabilizowany na dłuższą metę. Dziękuję, przyjaciele. Zostańcie z nami, subskrybujcie kanał i moje media społecznościowe, Patronite, Buy Me a Coffee i Donatello. Korzystajcie ze sponsoringu na YouTubie. Pokoju i powodzenia. Odzenia.